Moje myśli chodziły samopas, a ja nawet nie usiłowałam ich zagarnąć i przyprowadzić do ciebie. Coś ze mną nie jest w porządku. Dziecko moje, znam utrapienia ludzkie i znam ból z nimi związany. Poddaję cię tym utrapieniom dla twojego dobra. Twoje życie będzie pełne samotności, tęsknoty i bólu i radosnych spotkań ze mną. Jesteś zawieszona pomiędzy światem a mną. Świat cię rani, a ja częściej teraz czuwam nad tobą w ukryciu. Nie jesteś sama, choć tak może ci się wydawać. Ufaj mojej miłości. Ja będę cię kochał zawsze, bo taka jest moja natura. Ja o tym wiem i dlatego trudno mi znieść moją niewdzięczność wobec ciebie, a nie potrafię jej zmienić. Twoje roztargnienia mają swoje ludzkie uzasadnienie. Jesteś człowiekiem i podlegasz ludzkim skłonnościom. Ja to wiem. Czy sądzisz, że inni, którzy za mną idą, nie mają podobnych utrapień? Muszą je mieć, bo taka jest droga wzrostu. Przyjmuj własną grzeszność z nadzieją i ufnością pokładaną w mojej miłości i w moim miłosierdziu. Zdaje się, że powinnam wyprawić pogrzeb wielu moim złudzeniom i pozostawić tylko moją bezsilność i złożyć ją u Twych stóp. Czas, abyś to zrobiła. Czy wiesz, jak wiele od tego zależy? Czy wiesz, że to jest próg, za którym oczekuję cię z moimi wielkimi łaskami? Że czekam na ten twój krok? Zrób go. Podam ci pomocną dłoń, bo próg jest wysoki, a ty naprawdę jesteś zupełnie bezsilna. Czy ufasz temu, co mówię? Tak, ojcze, ufam. To ufaj i o niczym innym nie myśl i o nic się nie troszcz. Tylko powtarzaj w sercu to jedno słowo.